Zobaczymy, tyle wyświetleń mam, to już zobaczymy. Maciek Nowak wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Co mam? O, jest sto czterdzieści wyświetleń. Ja mam to. Hmm. To nie? Tak. Zrobię rzut ekranu. Dobrze. Ja mam ty, zobaczymy, co pokazują. Dobra. Teraz mam jeszcze... Tyle wyświetleń mam, a sto czterdzieści jeden, a tyle sto czterdzieści. Było sto dwadzieścia cztery, a było sto czterdzieści. Rzut ekranu. I coś powie. I, i nawet są dostępili, nawet są. Tak. Już sobie pobieramy. Subskrybujecie Michał Maciek Nowaka, aby co pilnuje. Sobie tak już nie istnieje. YouTube Studio, czy już nawet YouTube Studio. Z YouTube Studio my już pod, pod, podłączymy sobie YouTube Studio. Żeby ty wypróbować YouTube Studio. A nawet tak tu subować kanał i na trzy konta, już potrzebuję trzech kont. Tu już mamy treści, już potrzebuję treści. Z treści mam shorts, mam, mam shorts o sto siedemdziesiąt pięć, czyli było sto czterdzieści, dobra, są tak. No, to są. Dobra, rzut ekranu robimy tak. Jeśli nie mam tym, subować tam skanowci, aby edytować. Publiczny, niepubliczny, żeby zaplanować, to chyba nie zaplanujemy. Bez zaplanowania, oczywiście publiczny. I teraz wam jeszcze trzeba dodać do playlist, już nie dodać do playlist. Ja mam nieżyczone dla dzieci, ale mamy około osiemnaście lat temu. Jeśli mam tę osiemnastoletnią czas, tak? No, czy się zapisujemy i są zapisowane. I do YouTube'a tylko do osiemnaście plus. Dawno robił ty i coś o każdego o sto czterdzieści wyświetleń lub sto siedemdziesiąt pięć wyświetleń.